Po tym, co powiem, będziecie bić mi brawa. Ale sytuacja zmusiła mnie do tego, że hejt na internecie, na Facebooku, na moją osobę przelał już czarę temu. Jestem osobą niewidzącą, więc dostanie się do miasta jest dla mnie wielkim wyzwaniem. Nie chodzi mi, czy ja się zgadzam ze strajkiem, czy się nie zgadzam, czy jestem za, czy przeciw. Po prostu jestem mieszkanką miasta Bydgoszczy. Kiedy w piątek rano stanęłam na przystanku jadąc, miałam pewność, że dojadę do, do, do lekarza. Okazało się, że nie dojadę. Byłam zdezorientowana, wróciłam do domu. Ja chodzę jako osoba niewidząca drogami, które znam na pamięć. Dla mnie na pamięć jest wsiąść w tramwaj dziesiątkę koło mojego bloku i wysiąść koło szpitala wojskowego, gdzie mogę pójść na badania, które nie czekam dzień, dwa, tylko czekam tygodnie lub miesiące.
Ale dzisiejszy protest jest po to, żeby dalej mogła pani tak robić.
Ale dlaczego pan mi przerywa, proszę pana?
Bo później nie będę
Ale niech pan jest, niech pan jest na tyle grzeczny i kulturalny.
Dobrze, przepraszam.
Winny prezydent! Nie kierowcy! Winny prezydent! Nie kierowcy! Winny prezydent! Nie kierowcy! Winny prezydent! Nie przyszłam tutaj, żeby mówić, kto jest winien, kto nie jest winien. Ale przyszłam, żeby powiedzieć, co skoro uznaliście, że strajk jest jedyną formą dla nas, dla was, to trzeba było też pomyśleć o ludziach niepełnosprawnych, starszych, którzy nie mają możliwości innej, którzy również mają niskie emerytury. Może się zamienię tutaj, tysiąc siedemset złotych. Żyję sama i muszę też rachunki zapłacić. Oburzył mnie tak również pan król, który mówi, że wasze dzieci głodują. Bo chcecie wiedzieć, jak ja głoduję? Wybieram leki co drugi dzień, bo codziennie nie mogę ich używać, bo nie jestem w stanie ich wykupić. Nie jestem w stanie, więc jeżeli chcecie się licytować, jeżeli chcecie się licytować, komu jest gorzej, to przykre, to przykre to jest. Ja chcę tylko jednego. Jako obywatel tego miasta chcę, żebyście jak najszybciej uruchomili nie pięć tramwajów, niech on jest jeden na godzinę, ale niech jest.
Ale nie za Nie będziemy umierać tych autobusach!
Co by sobie... Hejt był w internecie.
Chcemy jeździć, nie dziadować! Chcemy jeździć, nie dziadować! Chcemy jeździć, nie dziadować! Chcemy jeździć, nie dziadować!
Hejt był w internecie na mnie i tutaj też hejtujecie to, co mam do powiedzenia. A mnie nie interesuje, kto jest winien, bo dzisiaj nasz kraj, wiemy, kto jest winien. Kto odpowiada za to, że nie mamy za co żyć.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, każdy głos jest ważny, czy popierający, czy niepopierający. Mamy tego świadomość, że niestety osoby o pewnej niepełnosprawności mają potężne utrudnienie. Jeszcze raz te wszystkie osoby szczególnie przepraszamy, że muszą z tym problemem się borykać. Ale my również chcemy, i tutaj kieruję do Pani słowa, chcemy, żeby Panią wozili, oso- woziły osoby, które są wypoczęte i sprawnie psychofizycznie, żeby można, mogła Pani bezpiecznie również jeździć tą komunikacją miejską. To jest właśnie ten protest. Dziękujemy za ten głos, obojętnie jakby nie było, jest to szczery Pani głos i również go przyjmujemy.